Siemaneczko mordeczki, dzisiaj ulepszymy, no stuningujemy mój super motorek. Już tu podjechałem, żeby nie nudzić was. Dobra.
What can the best mechanic in LS do for you?
I robimy. Janka Kuma.
Better than when she came in, that's for sure.
Tak, tak. Pancerz. 40%.
From 60 to 0 in like 2 seconds.
Ło. O, to fajne. To też spoko. Jak to wygląda? Dobra.
That's the sound of 1,000 pedals drop.
Bierzemy to. <clears throat> Jak się bawić, to po całości. Nie wiem, co to. Tak. Klakson mi niepotrzebny. Tam taram. Neony. No właściwie bierę to. To mamy. Lakierowanie. Klasyczne. Czerwony jest fajny. Stawiłbym też różowy. <laughs> Dobra, bierzemy czerwony. O! O, albo ten. <laughs> A nawet go nie mogę wziąć. Ten też spoko. <clears throat> Dobra, weźmiemy ten. Tam, tarararam. A tutaj weźmiemy... Ale fajnie. Tak trochę babsko, ale... O, to bierzemy, dobra. Jestem za.
You just dropped your 0 to 60 by 0.8 seconds. You got great taste.
Koło. 25 kawałków. Tak. Ło. No nie żartuj, że tego nie mogę. O. Okej. Najgorsze wam powiem, że mam GTA po niemiecku, jak już ktoś zauważył. I w tym jest największy problem. O, jest tylnie koło. Dobra. O. O. 24 kawałki. Pff. Dobra, bierzemy. Tak. Gdzie te kolory były? La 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 la. O kurde. To nie wiem, co to jest. Szkoda pieniędzy.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Dobra. A, właśnie zauważyłem, że ten motor nawet rejestracji nie ma. No to czas się tym przejechać. Ej, powiem wam, naprawdę spoko. Dobra, przejedziemy się do najbliższego sklepu z broniami. Kupimy amunicji. Pokażę wam jeszcze na koniec, jaka moim zdaniem misja jest taka, jak to powiedzieć, fajna. Nie jest trudna ani łatwa, ale też fajnie można zarobić. Parę tych misji naprawdę jest cool. Kurde. Czuć tą moc.
200 na liczniku i jadę. A tutaj! <laughs> Dobra. Siemanko. Z komisji. Chciałem obejrzeć pana bronie, czy są czyste i wszystko jest na swoim miejscu. <clears throat> Dobra.
No one wants to look down the business end of that gun, <laughs> you know what I'm saying?
O kurde, 74. Ja mam 4, 5, 6, 7, 10, 2. Kurde, kupiłbym sobie. Tam kupimy. <clears throat> No i jak mówię, uzbierałem naprawdę sporą ilość pieniędzy właśnie na tej misji. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Z 10 takich misji. <laughs> No, ten wiecie o co chodzi. I naprawdę jest spoko kasa, misja trwa 2 minuty. Moja najdłuższa trwała 3. Pamiętajcie też, że za każdym waszym kurczę, jak to powiedzieć, zabiciem się, no jak was zabiją, to odejmuje wam sporą ilość pieniędzy, więc to też jest trochę przewalone.
Now you are prepared against government tyranny.
Dobra, kupimy jeszcze do tej. Okej, okej. No.
I can tell we get along famously.
<clears throat> Na razie, ziomuś. Ale powiedzcie szczerze w komentarzach. Motor kozak. Mi się podoba. Więc tak, ta misja to była... Bierzecie w online. Te jobs, jakoś tak. Gra. Misja stworzona przez Rockstar. Misje. I to jest ta Death Metal. Jakoś tak. No wiecie, to jest po niemiecku, więc wam nie wytłumaczę za bardzo. No ale widzicie, to będzie siódme od góry. No i naprawdę 12 kawałków za misję to jest naprawdę ok. Mi się spodobała ta misja, można fajną kasę zebrać. I to będzie na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Cześć!